A ja, proszę Państwa, mam ogromny zaszczyt zapowiedzieć pierwszą rundę finałową w stylu tańców latynoamerykańskich w klasie tanecznej C. Z numerem sto trzydzieści dziewięć zatańczą Magdalena Bryk, Mateusz Drogosz, Kik Kielce. Z numerem sto siedemdziesiąt siedem Stella Korzeniewicz i Maciej Woźniak, Dance Club Szczecin. Z numerem sto osiemdziesiąt pięć Oliwia Janus i Patryk Kucharczyk, Akademia Tańca Kielce. Z numerem sto osiemdziesiąt dziewięć Julia Romaniuk, Ignacy Popławski, Polina z Diamonds, Warszawa. Z numerem sto dziewięćdziesiąt siedem Gabriela Dytwińska i Jakub Wiltowski, Iglica, Wrocław. I z numerem dwieście jeden Amelia Dróżga i Wojciech Kłos, Fast Step Warszawa. Oto finałowe pary, wielkie, wielkie, gromkie brawa, proszę Państwa. Zaczynali od jednej ósmej finału, dotarli aż tutaj. Mam ogromną przyjemność zapowiedzieć pierwszy finałowy taniec Cza-Cza-Cza. Zapraszam.
Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All but my heart is in Havana. There's something about his manners, Havana, oh na na. Didn't walk out with a how you doing when he came in. He said there's a lot of girls I can do with, but I can't with I knew him forever in a minute. That summer night. And Papa says he's got a Milo in him. He got me feeling like, ooh. I knew him when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like, ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh, na, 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 na. Havana, oh, na, na. Half of my heart is in Havana, oh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, oh, na, na. I knew I was there when I read the signs. Welcome to I knew it was him when he hopped from behind. It gets me every He's put on work, but it's in the streets. He says, and this is the part that my daddy told me. He got me feeling like, ooh. I knew him when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like, ooh. And then I had to tell him I had
I kłaniają się przed Państwem nasi finaliści w klasie tanecznej C.
Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na.
He took me back to East Atlanta, na, na, na.
To była, proszę Państwa, dopiero rozgrzewka. Dopiero się zacznie przed Państwem drugi, druga latynoamerykańska prezentacja samba. I wielkimi brawami podziękujmy naszym finalistom za ten wspaniały pokaz samby. Przed nami jeszcze trzy finałowe prezentacje. Zapraszam do obejrzenia rumby.
Bring it back, sing it back, bring it back, sing it back to me. Bring it back, sing it back, bring it back, sing it back to me. When you are ready, I will surrender. Take me and do as you wish. Have what you want, your way's always The best way. I have succumbed to this passive sensation, peacefully falling away. I am a zombie, your wish will command me. Laugh as I fall to my knees. Bring it back, sing it back, bring it back, sing it back to me. Bring it back, sing it back, bring it back, sing it back to me. Come, come, come to my sweet melody. Come,
I to była, proszę Państwa, finałowa rumba w wykonaniu tancerzy posiadających klasę taneczną C.
come to my sweet melody. Can I control this empty delusion lost in the fire?
To wśród tych sześciu par za chwileczkę wyłoni się mistrz Polskiego Towarzystwa Tanecznego w klasie tanecznej C w stylu tańców latynoamerykańskich.
And you come running, your eyes will be
Kto nim będzie, okaże się już dosłownie za kilka chwil. A my tymczasem wracamy do rywalizacji sportowej przed Państwem Paso Doble. Paso Doble, proszę Państwa, i nasi finaliści, wielkie brawa.
I proszę Państwa, wszystko co piękne szybko się kończy, również dla tego finału i dla tych finalistów przed nimi. Ostatnia już prezentacja tego dnia. Przypomnę, że pary zaczynały rywalizację od rundy jednej ósmej finału. Także przebyli bardzo, bardzo długą drogę, żeby znaleźć się właśnie tu i teraz i zaprezentować Państwu swój ostatni finałowy taniec Jive. Zapraszam.
I've been seeking, I've been searching, I've been looking, I've been searching, I've been seeking, I've been searching. Great gosh almighty, great gosh almighty, great gosh almighty, great gosh almighty. Great gosh almighty, been a long time coming, and I've been waiting. Great gosh almighty, been a long time coming. Woo! Great gosh almighty, been a long time coming. Hey. Great gosh almighty, been a long time coming. I've been seeking, I've been searching, I've been looking, I've been searching.
I kłaniam się przed Państwem finałowe pary w klasie tanecznej C podczas Mistrzostw Polskiego Towarzystwa Tanecznego w klasach C, B i A.